Dzisiaj pokażę Ci krótki, 5-minutowy trening, który przygotuje świetnie Twoje ciało pod sporty walki. Jedna runda w MMA trwa 5 minut i dzisiaj właśnie 5-minutowy trening, do którego nie będzie Wam potrzeba ani sprzętu, ani partnera. Zaczynamy! Te 5 minut podzielimy sobie na 5-minutowych ćwiczeń, ale zanim zaczniemy, bardzo ważna rzecz. Skupiamy się na poprawnej technice zadawanych ciosów i kopnięć. Czyli jeżeli jesteśmy dopiero początkujący, staramy się to robić wszystko wolno. Jeżeli jesteśmy bardziej zaawansowani, oczywiście nieco przyspieszamy, ale bardzo ważne, aby skupić się na technice. Nie chcę widzieć takich szybkich, ale za to opadających, niedokładnych ciosów. Pierwsza minuta, pierwsze ćwiczenie. Samo poruszanie się w walce z cieniem. Nie zadajemy tym razem ciosów, nie zadajemy kopnięć, staramy się po prostu prawidłowo poruszać przy zachowaniu odpowiedniej wysokiej gardy. Podczas poruszania oczywiście atakujemy swojego przeciwnika, czyli przemieszczamy się do przodu, ale pamiętajcie, że on również atakuje, czyli odskakujemy, odchodzimy, schodzimy z linii ciosu, cały czas się poruszamy. Drugie ćwiczenie. Stajemy w rozkroku i będziemy robić skłony. Raz do nogi prawej, raz do nogi lewej. Podczas wyprostowania od razu wychodzimy z trzema ciosami, wracamy do pozycji i ponawiamy, czyli skłon do nogi lewej. Po przekątnej atakujemy prawą ręką i teraz, kiedy prostujemy się, wykonujemy trzy dowolne ciosy, na przykład prosty, prosty hak. Wracamy do pozycji, znowu skłon i wychodzimy z ciosami. Pamiętamy o tym, aby ręce wracały do szczęki. Jeżeli czujemy, że nasza technika jest poprawna, nieco zwiększamy szybkość. Kolejne ćwiczenie to kolano front kick. Przez pierwsze pół minuty ćwiczy noga prawa, potem noga lewa. Klęk jednonóż, prostujemy się i zadajemy raz kolano, wypychając mocno bioderko, raz front kick. Kolano, front kick. Pamiętamy, aby ręce przytrzymać w pozycji w gardzie. Po pół minuty zmieniamy nogę atakującą. Czwarte ćwiczenie to dwa ciosy, kolano, dwa ciosy, front kick, dwa ciosy, drugie kolano, dwa ciosy, drugi front kick i tak zapętlamy przez całe 60 sekund. Wszystko robimy w miejscu, staramy się tylko przemieszczać przy ciosach. Lewy, prawy, pół kroczku do przodu, kolano. Cofamy do tyłu i znowu lewy, prawy, front kick.
Pół kroczku do tyłu, wracamy, lewy, prawy, kolano, druga noga, pół kroczku do tyłu, lewy, prawy i front kick z drugiej nogi. W ten sposób zapętlamy przez całą minutę. Ostatnia minuta to walka z cieniem, gdzie staramy się połączyć wcześniejsze elementy, czyli poruszamy się po całej powierzchni, jaka jest nam dana, zadajemy ciosy, pamiętamy, że czasami się również wycofujemy i pamiętamy o kopnięciach. Nie tylko tych, które ćwiczyliśmy, czyli kolanach i front kickach, ale również low kick czy jakieś wyższe. Podczas walki z cieniem pamiętajcie, że nie tylko atakujecie, ale również się bronicie. Także nie tylko do przodu, ale do tyłu również. Jeżeli macie siły, jeżeli czujecie, że wasza technika dalej jest poprawna, oczywiście po tych 5 minutach minutka przerwy i kolejna runda, jak w MMA. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro!